Cześć widzowie, chcieliście zobaczyć, jak zainstalować Clash Royale, a dokładnie Master Royale, więc robimy tutaj krótki, ogólny tutorial. Wpisujemy masterroyale.net. Żadnych spacji, nic. I teraz powinna się Wam pokazać taka strona. Tłumaczenia nie potrzebujecie. I teraz tak. Zjeżdżamy dość mocno w dół, aż wyświetli Wam się o takie coś. Download Master Royale for Android. Klikacie w to, jakieś reklamy to sobie pomińcie. I schodzimy znowu w dół. Ale teraz tutaj jest ważna rzecz. Nie instalujemy tego pierwszego, bo to jest zwykły Master Royale, gdzie macie zwyczajne karty. Więc musicie zjechać niżej, gdzie macie Master Royale Infinity, gdzie macie Download Master Royale Infinity i to klikacie. I teraz to będzie po prostu Master Royale Infinity. Klikacie, żeby to się pobrało. Ja już, jak wiecie pewnie, mam to pobrane, więc mi pisze, czy pobrać ponownie. Ja nie chcę, ale wy po prostu wam napiszę, że plik może być szkodliwy, spokojnie, nic wam się nie stanie. Więc to w sumie tyle. Potem już jak się to wam pobierze, to klikacie instaluj i na tym kończymy.